Ale jak trafię 4 punkty. Tak, 4 punkty. No cieszymy się bardzo. Oczywiście obóz jeszcze się nie skończył, bo wieczorem mamy jeszcze jeden trening. Oczywiście jest to trening już taki praktycznie w nagrodę. Cały trening będą chłopacy mogli grać na trzech boiskach. Ale muszę powiedzieć tutaj, że cała drużyna trenowała bardzo dobrze. Naprawdę uważam, że jakby wszyscy tak trenowali, trenerom by było dużo łatwiej. Z przyjemnością, aż serce się śmieje. Przychodzili pół godziny przed treningami, już byli na hali gotowi. Chcieli pracować, pracowali ciężko, bo pracowali rano półtorej godziny, trening łączony, stadion i hala. Wieczorem mieliśmy tylko halę, też półtorej godziny, dlatego uważam, że te 10 jednostek, które zrobiliśmy od poniedziałku do piątku, dużo im dadzą. Myślę, że każdy trener ma swoją filozofię. Myślę, że trener tutaj Tomaszewski, który ich trenuje, który jest ich trenerem, na pewno ma swoją filozofię. My troszkę mieliśmy podobną filozofię, ale zawsze coś tam każdy trener swojego dołoży. Cieszymy się bardzo, dla nas to też było nowe doświadczenie. Dla mnie i dla mojej małżonki było to nowe doświadczenie, tym bardziej, że jest tutaj grupa 34 dzieci, jest to duże wezwanie na dwóch trenerów, 34 dzieciaków to jest bardzo dużo. Te detale, które się chce pokazać, trzeba zwracać uwagę, no na pewno przy takiej ilości dzieci jest to ciężej, ale daliśmy radę. Co mogę jeszcze powiedzieć? Dziękujemy oczywiście tutaj zespołowi szkół elektrycznych za to, dyrektorowi za to, że udostępnił nam halę. Mogliśmy trenować w bardzo dobrych warunkach, przede wszystkim duża hala, 8 koszy i dlatego ten obóz tak dobrze wyglądał.
Na pewno pan ma inne spojrzenie na grę, na młodych zawodników niż trener Tomaszewski. Nie wiem, czy wymieniliście się państwo uwagami, jak postępować później z młodymi zawodnikami, żeby osiągali jak najlepsze cele.
A czy my jesteśmy cały czas w kontakcie <laughs> z trenerem Tomaszewskim, dlatego że nasi synowie trenują właśnie u trenera Tomaszewskiego i znamy się bardzo dobrze. Na pewno cały czas rozmawiamy o szkoleniu młodzieży, on ma bardzo duże doświadczenie i tutaj każda jakaś mała rzecz, którą można wziąć z tego doświadczenia, jest dobre dla mnie. Ja jestem dopiero na początku tej drogi. Oczywiście doświadczenie mam jako koszykarz, ale jako trener muszę się jeszcze dużo, dużo uczyć i mam nadzieję, że z każdym takim obozem ta moja wiedza będzie szersza. No i cóż, no, chciałbym bardzo, aby nam się udało na Śląsku otworzyć szkołę własną, taką na początku małą, ale z każdym rokiem, żeby się powiększała. To jest takie nasze marzenie. Dyrektorowi podziękować tym wszystkim za to, że mogliśmy tutaj pracować.
Dzisiaj czytałem, że Anwil poszukuje jeszcze niskiego skrzydłowego, także może by ta koszulka jeszcze by zawisła przez rok.
Aha.
Na pana ciele i dopiero za rok byśmy spotkali się, nie da rady.
Nie, ja już nie do odwołania. Cieszę się, że ta koszulka poszła w dobre ręce.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo jeszcze raz za to, że mogliśmy tu trenować. Super warunki i mam nadzieję, że współpraca z TKM-em pójdzie po dobrej myśli.
Na pewno znajdziemy godne miejsce dla niej i myślę, że przekażemy także informację panu tutaj za pośrednictwem pana prezesa, żeby ciąg dalszy jeszcze nastąpił i pokażemy to miejsce, w którym ona będzie się
Fajnie. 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 Dziękuję bardzo jeszcze raz. Dziękuję bardzo jeszcze raz.
Bardzo się cieszę, że obiekty Zespołu Szkół Elektrycznych mogły służyć ćwiczeniom tutaj młodzieży podczas wakacji i myślę, że jak będzie inicjatywa z klubu, aby coś takiego się odbywało, aby pan Andrzej mógł tutaj powracać na Kujawy, to bardzo zapraszam.
Nie wiem, czy myślałby pan, żeby właśnie, nie wiem, współpracę z trenerem Tomaszewskim nawiązać, jeżeli chodzi o zwykłe lekcje wychowania fizycznego prowadzone w szkole, żeby właśnie stworzyć taki klub wewnątrzszkolny koszykówki?
Jeżeli chodzi o wychowanie fizyczne, to nie jest to takie proste, ale ćwiczenia pozalekcyjne, jeżeli chodzi o naszą grupę, to jest to możliwe, choć nasi uczniowie są wychowankami lub czynnymi sportowcami różnych klubów i tworzą całkiem niezły zespół, ale jeżeli byłaby jakakolwiek sytuacja, która by mogła jeszcze podnieść ich umiejętności, to na pewno będziemy je wykorzystywać.
Serce trenera się cieszy, jak widzimy młodych adeptów przychodzą na trening pół godziny wcześniej, sumiennie trenują, radość koszykówki, radość trenowania, no super, co ja mogę dodać? Nic dodać, nic ująć.
Czy zauważyła pani może jakieś młode talenty, które z tego kampu mogłyby później rozwinąć się właśnie na zawodowych koszykarzy?
Na tym poziomie to jest za wcześnie, żeby wybierać talenty. Każdy indywidualnie się rozwija, także tu trudno jest powiedzieć, tu można powiedzieć, że ktoś jest wysoki, niski. Na tym etapie to są za młode dzieci, żeby już wybierać, już planować, czy ktoś będzie dobrym koszykarzem, czy nie. Po pierwsze 100% ich chęci musi być, 100% ich chęci. Troszeczkę talentu, a to jak fizycznie się rozwiną, to dopiero czas pokaże.
Mąż wspominał, że w planach jest założenie szkoły sportowej. Jak się pani właśnie zapatruje na rolę trenera bądź też właśnie nauczyciela?
<laughs> Ja mogę być tylko pomagierką, pomagać mogę tam mężowi. No jest radość z trenowania dzieci, jeżeli jeszcze satysfakcja, jeżeli widzi się jeszcze później, w późniejszym czasie postępy tych dzieci, satysfakcja ogromna.